Cześć! Dziś na tapet weźmiemy dwie najnowsze stacje robocze serii Dell Precision, Dell Precision 7560 oraz Dell Precision 7760. Są to najbardziej wydajne rozwiązania, jeśli chodzi o mobilne stacje robocze w portfolio Dell. Seria 7000 przeznaczona jest dla najbardziej zaawansowanych i najbardziej wymagających użytkowników. To w tej serii mieliśmy najmocniejsze procesory, najwięcej pamięci RAM i najwydajniejsze karty graficzne. 16. generacja Precisionów nadal kontynuuje ten trend. W tym przypadku mamy jednostki wyposażone już w najnowszą generację procesorów Intel i najnowsze karty graficzne na architekturze Ampere. Opis specyfikacji zaczniemy od 15-calowego modelu Dell Precision 7560. W przypadku tego modelu nadal mamy dostępne wyłącznie procesory Intel Core, nadal w wersji pełnonapięciowej, każdy o TDP na poziomie 45 W. Do wyboru są procesory Intel Core i5 od i5 11500H przez i7 nawet i7 11850H po i9 11950H i Xeona W11955M. Precision 7560 wyposażony jest w 4 banki pamięci, które maksymalnie pozwalają na obsłużenie 128 GB pamięci RAM o taktowaniu 3200 MHz lub 64 o podwyższonym taktowaniu 3466 MHz. 7560 obsługuje najnowsze karty graficzne RTX Ampere od modelu A2000 przez A3000, A4000 aż po 16-gigabajtową A5000, a obraz generowany jest na 15- i 6-calowej matrycy. Tutaj w zależności od potrzeb od rozdzielczości 1920 na 1080, czyli standardowej Full HD, po 3840 na 2160 z obsługą HDR 600 i wyświetlającej obraz o jasności 800 nitów. Poza aktualizacją podzespołów wiele się w tym modelu nie zmieniło. Nadal mamy 6-komorową baterię o pojemności 95 Wh oraz do 3 dysków M2, choć w tym przypadku możemy już zainstalować tutaj dyski PCI Express generacji czwartej. Precision 7760 również otrzymał aktualizację podzespołów. Tutaj ponownie mamy procesory Intel Core 11 generacji od i5 i5 11500H Przez Intel Core i7 11850H, Intel Core i9 i9 11950H, po Xeony nawet W11955M. Pamięć RAM to nadal maksymalnie 128 GB w czterech bankach pamięci, w tym przypadku już o taktowaniu do 3200 MHz oraz 64 GB o taktowaniu podwyższonym 3466 MHz. W przypadku Precisiona 7760 nie mamy możliwości wyboru karty NVIDIA RTX A2000. Tutaj najniższy model to NVIDIA T1200, a następnie RTX A3000, A4000 oraz ponownie 16-GB karta RTX A5000. Nowością w modelu Precision 7760 jest ekran UHD, czyli 3840 na 2160 z obsługą funkcji HDR oraz o odświeżaniu 120 Hz. Niestety ze względu na ograniczenia techniczne nie będziemy w stanie pokazać różnicy, ale wierzcie na słowo, jest i to duża. Nowością serii Precision 7000 jest możliwość wyceny przy specjalnym kwotowaniu karty graficznej NVIDIA GeForce RTX 3080. Jest to pierwszy raz, kiedy do profesjonalnej stacji roboczej Dell Precision trafia konsumencka karta graficzna. Dlaczego jest to istotne? Ponieważ Dell Precision seria 7000, czyli zarówno 17-calowa, jak i 15-calowa stacja robocza, w tym momencie są jednym z najbardziej uniwersalnych mobilnych rozwiązań dostępnych na rynku. Nie tylko mamy tutaj certyfikację ISV i karty Quadro, ale również dużą moc obliczeniową, która przyda się w oprogramowaniu typu Adobe, Unity czy Unreal Engine. A jeśli słyszeliście o kontrowersjach związanych z kartami graficznymi GeForce w laptopach Alienware, to spokojna głowa, w przypadku Precisionów wydajność nie jest w żaden sposób obniżona. And last but not least, jak to mówią w branży, stacja robocza 7760 również trzyma się utartych schematów, które do tej pory się sprawdzały, czyli chociażby duża sześciokomorowa bateria o pojemności 97 Wh oraz do 4 dysków M2, tutaj również już w standardzie PCI Express generacji czwartej. W tym momencie stacje robocze Precision odnajdą się już w zasadzie w każdym środowisku. Nie tylko pod kątem profesjonalnego projektowania CAD-CAM, SolidWorks, obliczani w chmurze, symulacji MES i tak dalej, ale teraz pełen potencjał stacji można wykorzystać zarówno w środowisku VR, jak i AR oraz w montażu wideo. Jeśli chodzi o wykonanie, to tutaj nic się nie zmieniło. Dell Precision 77 i 7560 nadal wykonane są z aluminium, a jeśli chodzi o pokrycie ekranu, to w tym przypadku akurat mamy dotykowy wariant z błyszczącą matrycą. Dostępny jest również z matową, także tutaj spokojnie.
A w przypadku Precisiona 7760 dostępne są również matryce Full HD, tutaj już bez dotyku, ale w 100% matowe.